Proszę Państwa, dostaję bardzo dużo pytań związanych z regulacjami specustawy. Jedno z nich brzmi tak: jak w uchwale wskazać grupy przedsiębiorców, których płynność finansowa uległa pogorszeniu? Chodzi oczywiście o uchwały dotyczące zwolnień z podatku od nieruchomości i przedłużenia terminu płatności rat tego podatku. I tutaj chciałbym powiedzieć Państwu, że ja się zgadzam całkowicie z tym poglądem wyrażonym przez U O K I K w piśmie z drugiego kwietnia. To znaczy uważam, że gminy mogą maksymalnie szeroko określić te grupy przedsiębiorców. Chodzi przy tym o wskazanie grupy spośród wszystkich przedsiębiorców, a nie tylko spośród tych, których płynność uległa pogorszeniu. A zatem, jeżeli w uchwale Rady Gminy, na przykład przedłużającej termin płatności rat, Rada Gminy wskaże, że termin ten przedłuża się dla przedsiębiorców bez względu na rodzaj prowadzonej działalności, bez względu na ich wielkość, którzy, których sytuacja finansowa ulega pogorszeniu w związku z koronawirusem, to uważam, że jest to rozwiązanie prawidłowe. Skutkiem takiego rozwiązania, nawiązując do opinii U O K I K-u, jest to, że nie mamy tutaj selektywności pomocy, a zatem tego rodzaju preferencja nie będzie w ogóle pomocą publiczną. Chcę jednak zastrzec, że tego rodzaju rozwiązania w uchwałach będą rzadkością. Generalnie bowiem gminy będą chciały ograniczać krąg beneficjentów, szczególnie zwolnień. Zatem trudno sobie wyobrazić, że przy zwolnieniach z podatku od nieruchomości po prostu te zwolnienia będą dotyczyły wszystkich przedsiębiorców, których sytuacja uległa pogorszeniu. W konsekwencji, jeżeli Rada Gminy dookreśla te, spośród tej grupy podmiotów, wydziela jakąś szczegółową grupę, na przykład odwołując się do rodzaju prowadzonej działalności czy wielkości przedsiębiorcy, to tego rodzaju preferencje będą już stanowiły pomoc publiczną. Chcę tutaj też powiedzieć, że takim naturalnym kryterium wydzielenia tej grupy przedsiębiorców, których będą dotyczyły preferencje, jest, są rozporządzenia ministra zdrowia. To znaczy, jeżeli jest tak, że dla pewnej grupy ogranicza się możliwość prowadzenia działalności, na przykład dla fryzjerów, restauracji, hoteli, to w mojej ocenie w pierwszej kategorii powinny być to również podmioty, których dotyczą uchwały rad gmin. A zatem wydaje się, że najczęściej te uchwały będą właśnie definiowały odbiorców poprzez wskazanie, że chodzi o przedsiębiorców prowadzących te rodzaje działalności, których, które są ograniczone w okresie epidemii. Tutaj można po prostu odwołać się do stosownego rozporządzenia ministra zdrowia. W kontekście jeszcze tego pytania doprecyzowuje się je poprzez pytanie, czy w jaki sposób weryfikować, czy ta sytuacja ulega pogorszeniu, jeżeli chodzi o przedsiębiorców. W mojej ocenie Rada Gminy arbitralnie decyduje o tym, które grupy podmiotów w jej ocenie takie pogorszenie sytuacji mają, co oznacza, że jeżeli odwołujemy się na przykład do tych rozporządzeń ministra zdrowia zakazujących prowadzenia działalności gospodarczej, to w mojej ocenie jest jednoznaczne to z tym, że te podmioty, które nie mają, nie prowadzą działalności, mają zaburzenia, jeżeli chodzi o płynność. Natomiast praktyka jest też taka, że niektóre gminy wskazują inne kryteria decydujące o utracie tej płynności, natomiast zdawać sobie sprawę trzeba z tego, że jeżeli tym kryterium będzie na przykład obniżka obrotu, przychodu czy sprzedaży, to gminy, gminne organy podatkowe będą musiały te kwestie następnie weryfikować. Tutaj wskażę też na rozwiązanie stosowane w projektach, które już widziałem, gdzie gminy jako załącznik do uchwały uchwalają specjalne oświadczenie, w którym to przedsiębiorca oświadcza, że taka sytuacja, czyli to pogorszenie działalności, pogorszenie jego sytuacji finansowej miało miejsce. Podkreślam natomiast, że te oświadczenia nie mogą być składane pod odpowiedzialnością karną za składanie fałszywych zeznań, a takie pouczenie o treści artykułu dwieście trzydzieści trzy Kodeksu Karnego w mojej ocenie błędne w tych niektórych projektach się znajduje.